Większość ludzi uważa, że zbudowanie żelaznej dyscypliny jest wyjątkowo trudne i są to w stanie zrobić nieliczni, tylko ci, którzy są w stanie znieść znacznie więcej bólu. Ale dyscyplina to nie jest ból. Niektórzy są po prostu masochistami, a katowanie się, żeby osiągnąć cel, jest niepotrzebne. Najpierw powiem Ci, czym dyscyplina jest, a czym dyscyplina nie jest i dlaczego ona nie zależy od silnej woli czy charakteru. Pierwsza, najważniejsza kwestia, którą musisz zrozumieć, to jest to, że nikt się nie urodził zdyscyplinowany. Musisz zbudować środowisko, które sprzyja osiągnięciu twojego celu, które sprzyja wykonaniu ciężkiej roboty. I to jest właśnie system. Kiedy miałem dwadzieścia dwa lata, ważyłem sto dziesięć kilogramów. Przytyłem trzydzieści kilogramów w zaledwie pół roku po tym, jak założyłem firmę. Nie miałem czasu, żeby się ruszać, nie miałem czasu, żeby zdrowo gotować, więc co robiłem? Zamawiałem kebaby i zamawiałem pizzę. I cały czas w taki sposób się żywiłem, co spowodowało, że w krótkim czasie przytyłem trzydzieści kilogramów. No i oczywiście Coca-Cola w tym wszystkim mi nie pomagała. W pewnym momencie popatrzyłem w lustro i pomyślałem sobie, ha, wyglądasz niezbyt dobrze jak na dwudziestoparolatka, pora coś z tym zrobić. Więc postanowiłem, że przejdę na dietę i oczywiście zastosowałem dietę M Z, czyli mniej żryj. Problem jest taki, że ja uwielbiam jeść i naprawdę uwielbiam jeść dosyć duże porcje. Nie byłem w stanie wytrzymać na diecie nawet kilku dni. Więc na samym początku pomyślałem sobie, Adrian, ty nie jesteś zdyscyplinowany, brakuje ci motywacji, brakuje ci dyscypliny, coś z tym musisz zrobić. Ale w drugiej kolejności pomyślałem sobie, że może warto by było podejść do tego tematu zupełnie inaczej niż do tej pory. Zrobiłem coś takiego, skoro jestem żarłokiem i lubię jeść bardzo duże porcje, postanowiłem, że zbuduję zupełnie inny system. Zaczynałem jeść o godzinie jedenastej, a kończyłem jeść o godzinie piętnastej, czyli jadłem w ciągu czterech godzin. I w ciągu tych czterech godzin nie jesteś w stanie przejeść tyle samo, kiedy zaczynasz jeść o piątej rano, a kończysz powiedzmy o siódmej, ósmej wieczorem. Więc to, że wprowadziłem czterogodzinne okienko żywieniowe, spowodowało, że automatycznie z miejsca zacząłem jeść znacznie mniej. Ale co jeżeli tak jak ja wstajesz rano o piątej i musisz wytrzymać do jedenastej? Nie jest to proste. Więc na samym początku ratowałem się kawą i ratowałem się Coca-Colą Zero. Tak samo było o trzeciej po południu, kiedy zjadłem posiłek, no to oczywiście za dwie trzy godziny znowu zaczynałem być głodny, więc ratowałem się Coca-Colą Zero, no już nie piłem kawy, żeby nie zaburzać swojego snu. I na początek piłem hektolitry Coca-Coli Zero, ale po czasie przestałem pić Coca-Colę Zero i mój nawyk jedzenia w okienkach żywieniowych został. No oczywiście zdaję sobie z tego sprawę, że Cola Zero to nie jest najlepsze rozwiązanie, ale w tamtym okresie bardzo mocno mi pomagała wyrobić odpowiedni nawyk, żeby jeść w okienku żywieniowym. Więc zobacz sobie, zbudowałem środowisko, zbudowałem system, który jest bardzo łatwy w utrzymaniu, który spowodował, że straciłem te wszystkie zbędne kilogramy. I w tym wideo chciałbym Ci pokazać pewien system, który pozwoli Ci zbudować żelazną dyscyplinę i pozwoli Ci zmienić Twoje zachowanie. Punkt pierwszy. Ludzie nie zmieniają się sami od siebie. Ludzie się zmieniają w momencie, kiedy upadną na dno, kiedy ból bycia w danym miejscu jest tak silny, że chcesz się zmienić. W jakimś tam ostatnim odcinku mówiłem o tym, że gdy byłem młody, nie byłem grzeczny, byłem imprezowiczem, który cały czas pił, który cały czas brał narkotyki i sam od siebie prawdopodobnie bym się nie zmienił. Dopiero to, że upadłem na samo dno w tamtym momencie, przynajmniej dla mnie, spowodowało, że dokonałem zmian w swoim życiu. Widzisz, nie spałem od kilku dni i po kilku dniach zacząłem mieć halucynacje. Tak się tego przestraszyłem, ale to też było pokłosie tego, że od dwóch lat praktycznie nie spałem, że postanowiłem danego dnia dokonać radykalnych zmian w swoim życiu. Moja historia jest przykładem tego, że kiedy upadniesz i szorujesz po samym dnie, dopiero wtedy zazwyczaj pojawia się motywacja do zmiany.
Zresztą rozejrzyj się po swoich znajomych. Większość ludzi dopiero zmienia swój styl życia, swoją dietę w momencie, kiedy lekarz ich wystraszy. Kiedy dowiadują się, że są poważnie chorzy albo niedługo będą poważnie chorzy, wtedy zazwyczaj mają motywację do tego, żeby się zmienić i my chcemy wykorzystać właśnie ten mechanizm. W jaki sposób to zrobić? Jeżeli, jeżeli chcesz osiągnąć jakiś cel, a brakuje ci motywacji, brakuje ci dyscypliny, to polecam ci umówić się ze swoim znajomym na to, że on ci w tym wszystkim pomoże. Weź jakiś depozyt na poziomie trzech do pięciu tysięcy złotych, niech ten depozyt naprawdę cię boli i przekaż to komuś, komu ufasz, komuś, kto faktycznie wypełni twoją wolę, nawet jeżeli będziesz błagał i prosił, żeby tego nie robił. O co chodzi? Przykładowo chcesz regularnie chodzić trzy razy na siłownię. Jeżeli w jakimś tygodniu nie pójdziesz na siłownię, niech twój znajomy weźmie sto złotych albo dwieście albo trzysta złotych i przeleje te trzysta złotych na organizację, której ty wręcz nienawidzisz i na którą byś nigdy nie przekazał ani złamanego grosza. Przykładowo, jeżeli jesteś wyborcą Konfederacji, Brauna, to niech ta osoba zrobi przelew na ostatnie pokolenie. Jeżeli z kolei jesteś wyborcą, powiedzmy, Koalicji Obywatelskiej, to niech ta osoba przeleje pieniądze na PiS czy na jakąś inną organizację, którą szczerze nienawidzisz. Chodzi o to, żeby stworzyć ból, który będzie na tyle silny, żeby nie dopuścić takiej sytuacji. No i oczywiście twój przyjaciel może się posunąć jeszcze dalej i zaatakować twoją reputację. Napisać na przykład na mediach społecznościowych: Adrian się nachlał, postanowiłem, że wezmę jego trzysta złotych i w ramach kary przeleję to na ostatnie pokolenie. Dlatego, żeby odczuł ten ból i więcej już tego nie zrobił. Więc automatycznie tworząc taki ból, nawet jeżeli do tej sytuacji nie dojdzie, to masz motywację, żeby się zmienić, ponieważ wiesz, że będą konsekwencje tego, że jeżeli nie dotrzymasz danego sobie słowa, to po prostu zaboli. Przejdźmy sobie teraz do drugiego rozwiązania, które może jest mniej radykalne, ale znacznie bardziej skuteczne. Widzisz, bardzo często nie jesteś w stanie być zdyscyplinowany przez swoje ego. Jeżeli, jeżeli zaczynasz, to zazwyczaj jesteś bardzo ambitny. Dam ci przykład. Kiedy ja zacząłem swój biznes, w jakiejś amerykańskiej książce przeczytałem, że milionerzy to są osoby, które wstają rano i pokonują słońce. Biorą zimne prysznice, codziennie biegają albo wykonują jakiś trening oporowy, siłowy, coś w tym stylu. Więc co ja postanowiłem zrobić? Postanowiłem, że wdrożę to wszystko jednego dnia. Do tej pory chodziłem spać około godziny trzeciej rano, wstawałem o jedenastej, dwunastej i brałem się do roboty. Ale kiedy postanowiłem się zmienić z dnia na dzień, oczywiście poszedłem do łóżka trochę szybciej spać, ale wstałem o piątej rano, obudził mnie budzik. Czułem się fatalnie. Kiedy wstałem, już czułem, że jestem zmęczony i nie jestem w stanie nic zrobić. Co postanowiłem zrobić? Postanowiłem wejść pod zimny prysznic. Okazało się to naprawdę wielkim wyzwaniem, ponieważ nie dość, że byłem niewyspany, wstałem, byłem wkurwiony, to jeszcze miałem wejść pod zimny prysznic. Wszedłem pod ten zimny prysznic, ale to była walka, to była mordęga, obudziłem się na chwilę, a następnie postanowiłem, że pójdę do pracy. Nie potrafiłem się w ogóle skupić, mniej więcej o dziewiątej zasnąłem na krześle, potem lekko się przebudziłem, wypiłem hektolitry kawy, jakoś przetrwałem ten dzień, a potem postanowiłem, że będę biegał. No i ambitnie od razu przebiegłem pięć kilometrów. Następnego dnia oczywiście nie byłem w stanie zwlec się z łóżka, więc pomyślałem sobie, hej, to nie jest dla ciebie, nie jesteś na tyle zdyscyplinowaną osobą, nie jesteś w stanie osiągnąć swoich celów. Ale to była nieprawda. Po prostu byłem zbyt ambitny. Dziś taki dzień, gdzie wstaję o piątej rano, biorę zimny prysznic, pracuję, potem biegam albo trenuję na siłowni, nie brzmi jak jakieś wyzwanie, to jest coś naturalnego, to przychodzi samo. A to wynika z tego, że stopniowo budowałem swoją dyscyplinę. Nie zaczynałem od poziomu hard, tylko zaczynałem od poziomu easy. Czasami jak spotykam swoich widzów z YouTube'a, pytają mnie: Adrian, w jaki sposób jesteś w stanie utrzymać te wszystkie nawyki, w jaki sposób masz taką motywację, dyscyplinę i tak dalej, i tak dalej. Widzisz, to nie jest tak, że to przyszło z dnia na dzień. Ty widzisz pewnego rodzaju efekt końcowy, ale ja to budowałem latami. Dzisiaj jak jadę na wakacje, wstaję o piątej rano, otwierają mi się oczy, biorę płetwy i idę snurkować, a moja rodzina w tym czasie śpi. Dla mnie to jest coś naturalnego. To nie jest tak, że ja mam problem, żeby wstać o piątej rano. To jest część mojej rutyny, którą budowałem przez lata. To się nie stało z dnia na dzień. Jeżeli chcesz szybciej wstawać, to zrób coś bardzo prostego. Idź szybciej spać. Dzisiaj idź spać o jedenastej, za tydzień niech to jest dwudziesta druga czterdzieści, potem dwudziesta druga dwadzieścia, potem dwudziesta druga, aż dojdziesz do odpowiedniej godziny, która w twojej opinii jest ci potrzebna, żeby wstać o odpowiedniej godzinie rano. I nie skupiaj się na tym, żeby wstawać rano z budzikiem, bo to nie jest dobre rozwiązanie. Lepiej iść szybciej spać, żeby organizm sam wyregulował sobie sen i wstał w odpowiednim momencie. Jeżeli chcesz schudnąć, to zamiast wchodzić od razu na bardzo restrykcyjną dietę typu keto, to lepiej jest na samym początku ograniczyć słodkie napoje, Coca-Colę, te wszystkie kolorowe napoje. Może zacznij jeść zdrowiej, mniej przetworzonej żywności, zacznij jeść w okienkach żywieniowych. Stwórz sobie prosty plan do wdrożenia, ale nie zaczynaj od czegoś bardzo restrykcyjnego. Lepiej jest zacząć od czegoś prostego, a potem sobie dokręcać śrubki w miarę, jak budujesz już swoją dyscyplinę i zaufanie do własnej osoby. Zawsze szukaj sobie alternatywy, która będzie łatwa do wdrożenia. Jeżeli masz problem z tym, że podjadasz słodycze, to może kup sobie jakieś słodycze dla diabetyków albo dla kulturystów, które nie zawierają cukru, a potem po prostu regularnie staraj się to redukować, żeby w ogóle nie jeść żadnych słodyczy. Zaczynaj od jakiejś prostej alternatywy, a potem dokręcaj sobie śrubki. Przejdźmy sobie teraz od razu do kroku trzeciego. Mniej opcji, więcej dyscypliny. O co chodzi? Większość osób ma problem nie z dyscypliną, a z dopaminą. Kiedy jadę na wakacje, zazwyczaj piję alkohol i jem przetworzoną żywność. Jak wracam z takich wakacji, to potrzebuję nawet dwa tygodnie, żeby wrócić do stanu, w którym byłem przed wyjazdem na wakacje. Wynika to z tego, że alkohol, niezdrowe jedzenie, jakieś koktajle, to wszystko podbija dopaminę, słodycze, lody i tak dalej, to wszystko podbija dopaminę. I jak rozregulujesz sobie dopaminę, to potem, żeby ją na nowo wyregulować, potrzeba czasu. Ja na samym początku mam tak, że jestem rozdrażniony, nie potrafię się skupić, cały czas mam chęć na to, żeby scrollować, żeby się rozpraszać, aż wskoczę do stanu, w którym byłem przed samymi wakacjami. I teraz dam Ci prostą wskazówkę, która jest prosta, ale nikt jej praktycznie nie zastosuje. O co chodzi? Jeżeli byś został zamknięty w pomieszczeniu, w którym nie ma nic, jest tylko komputer i jest tylko siłownia, masz dostęp tylko do czystego jedzenia, nie ma tam cukru, nie ma tam kawy, nie ma tam słodyczy, nie ma tam coli, nie ma tam niczego, tylko jest zdrowe jedzenie, jest woda, są e, właśnie, jest siłownia, jest komputer, to co się stanie po jakimś czasie? Na początku będziesz rozdrażniony, ponieważ musisz przejść tak zwany detoks dopaminowy, ale po pewnym czasie ureguluje ci się dopamina i ureguluje ci się cały układ nagrody, więc praca zacznie sprawiać ci przyjemność, siłownia stanie się rozrywką, drobne rzeczy zaczną sprawiać ci frajdę, ponieważ teraz na co dzień cały czas scrollujesz, Cały czas jesz niezdrowe jedzenie, cały czas brakuje ci aktywności, ciężko ci się skupić, ciężko ci pracować i jesteś na jeden klik od Netflixa, Pornhubu i tych wszystkich gówien, przez to masz problem z motywacją, z dyscypliną. Jeżeli to wszystko wyeliminujesz, będziesz po prostu żył bardziej jak mnich, to drobne rzeczy cię będą znacznie bardziej cieszyły. I teraz zdaję sobie z tego sprawę, że łatwiej jest o tym mówić, niż to wdrożyć, więc w jaki sposób sobie pomóc? Przede wszystkim idź szybciej spać, żeby nie pić żadnego alkoholu wieczorem, żeby rano wstać wypoczęty. Następnie od razu jak wstaniesz, zero kofeiny, idź do tej łazienki, zero telefonu, nie dotykaj go do przynajmniej godziny jedenastej, dwunastej. Staraj się od razu z rana skupić, siadaj do komputera, pracuj, wykonaj swoją robotę i zauważysz, że jeżeli w taki sposób zaczniesz dzień, to cały dzień będzie naprawdę świetny. Jak rano zabijesz smoka, to potem już będzie znacznie łatwiej. Przejdźmy sobie do kroku czwartego, czyli do budowania rutyn. Ludziom się wydaje, że dyscyplina jest zarezerwowana dla nielicznych, że dyscyplina jest czymś niesamowitym, a to nie jest prawda. Mike Tyson powiedział kiedyś, że dyscyplina jest to robienie rzeczy, których nienawidzisz w taki sam sposób, jakbyś je kochał. Nie zgadzam się z tym totalnie, ale trochę w tym wszystkim jest prawdy. O co chodzi? Musisz wyrobić sobie odpowiednie nawyki. Musisz zbudować rutyny, które spowodują, że wszystko stanie się znacznie łatwiejsze. Uczucia nie mają znaczenia. Każdy z nas ma jakiś gorszy i lepszy dzień. Oczywiście jak masz lepszy dzień, wszystko przychodzi łatwiej. Jak masz gorszy dzień, to po prostu musisz zrobić swoją robotę. Jeżeli znasz swój cel, to automatycznie znacznie łatwiej ci będzie to wszystko robić, ponieważ wiesz, że robisz to wszystko z jakiegoś konkretnego powodu. Widzisz, kiedy Cus D'Amato odkrył Mike'a Tysona, ten miał zaledwie dwanaście lat i zapytał Mike'a Tysona, czy chce być najmłodszym mistrzem świata w wadze ciężkiej. Oczywiście Mike Tyson powiedział, że tak. Więc teraz, kiedy miał jasny cel, miał czas, krótki czas, żeby to osiągnąć. W tamtym momencie najmłodszy ciężki, który osiągnął tytuł mistrza świata, miał dwadzieścia jeden lat. Mike Tyson miał zaledwie dziewięć lat, żeby osiągnąć swój cel. Więc miał jasno sprecyzowany cel. Chce być najmłodszym mistrzem świata w wadze ciężkiej i miał zaledwie dziewięć lat. Więc teraz, kiedy miał jasny cel, to zbudował sobie w taki sposób swoje życie, żeby osiągnięcie tego celu stało się naturalną konsekwencją. Wstawał o czwartej rano, kiedy całe miasto spało, biegał, potem trenował, ciężko harował, żeby osiągnąć swój cel, oglądał walki po to, żeby zobaczyć, jak inni walczą, uczył się, trenował, Cus D'Amato pokazywał mu, co ma robić, jak ma wykorzystywać swoją przewagę, żeby osiągnąć swój cel. I to się udało. Zbudowanie rutyn, nawyku spowodowało, że naturalną konsekwencją było osiągnięcie celu przez Mike'a Tysona. I ciekawa sytuacja pojawiła się, kiedy Mike Tyson zgubił swoją dyscyplinę. Stoczył się, po prostu się stoczył. Kobiety, narkotyki, wydawanie pieniędzy, poleciał na samo dno. To samo stało się z McGregorem. W momencie, kiedy zgubili dyscyplinę, ich życie runęło. Dyscyplina pozwala ci być znacznie lepszą wersją siebie. Teraz dam ci taką wskazówkę, którą zauważyłem u siebie. To nie jest tak, że jestem jakimś nadczłowiekiem i nie mam wpadek, ale to, co jest najważniejsze, to jest jak najszybciej wrócić do linii bazowej. Przykładowo, większość osób trzyma cztery pięć dni z rzędu dietę, następnie idzie na urodziny, tam zje ciastko, dobra, już zjadłem te ciastko, to teraz już będę chlał i będę teraz płynął przez cały kolejny tydzień, aż do momentu, w którym znowu stwierdzę, że wchodzę na dietę. Nie, Tak nie rób. Jeżeli jesteś cztery, pięć, sześć dni na diecie, a siódmego dnia pójdziesz na urodziny, zjesz tam ciastko, nawet napijesz się jakiegoś alkoholu, to następnego dnia od razu wracaj do swojej starej rutyny. To jest bardzo ważne, żeby jak najszybciej wrócić do linii bazowej. Przejdźmy sobie teraz do kroku piątego, do tego, żeby stworzyć odpowiednie środowisko. Jeżeli cały dzień przebywasz w pubie, to jest duża szansa, że w końcu zaczniesz pić alkohol, ponieważ środowisko nie sprzyja ci niepiciu. Więc musisz zbudować takie środowisko, które ci będzie sprzyjało w każdym aspekcie, na którym ci zależy. Przykładowo, chcesz schudnąć, to ugotuj sobie dzień wcześniej wszystkie posiłki, po to, żebyś nie miał takiej tendencji do tego, że zaczynasz tam gdzieś grzebać w lodówce, zastanawiać się, co tu zjeść, a może to, a może tamto. Nie, masz gotowe posiłki i wstajesz rano i wykonujesz plan. Więc takie środowisko automatycznie sprzyja temu, że będziesz trzymał dietę. Jeżeli chcesz zbudować mięśnie, to może warto zainstalować siłownię w domu. Ludziom się wydaje, że jeżeli nie będą mieli tych wszystkich maszyn, to nie zbudują dobrej sylwetki. To nie jest prawda. Jeżeli nie chcesz być zawodowym kulturystą, to nie potrzebujesz tych wszystkich maszyn. Potrzebujesz jedynie jakieś tam sztangi i obciążenia. I to jest wszystko, co potrzebujesz, żeby zbudować sylwetkę plażową, na której prawdopodobnie ci zależy. Jeżeli masz problem z regularnym czytaniem książek, to zostaw sobie książkę zaraz przy łóżku. Zanim pójdziesz spać, chwyć za książkę, przeczytaj dziesięć stron i dopiero potem idź spać. Jeżeli już masz tą książkę przy łóżku, to to nie podlega negocjacjom. Czytasz dziesięć stron i dopiero wtedy idziesz spać. Ale tworzysz sobie środowisko, które ci pomaga. Zawsze staram się stworzyć odpowiednie środowisko, które pomaga mi. Zawsze miałem problem z tworzeniem kontentu, bo żeby stworzyć jakiś content, to musiało być cicho w domu, musiałem znaleźć jakieś pomieszczenie, musiałem go posprzątać, musiałem podpiąć mikrofon, przynieść lampy. To wszystko trwało i to było bardzo czasochłonne i jak miałem przez to wszystko przejść, to już mi się nie chciało nagrywać. Teraz mam takie miejsce w garażu, w którym teraz jestem, przygotowałem sobie studio tutaj, wkładam tylko telefon, włączam jeden guzik i wszystko jest podłączone, więc od razu mogę przejść do nagrywania kontentu. Stworzyłem sobie środowisko, które ułatwia mi ten pierwszy krok, dzięki temu nagrywam tego kontentu ostatnio znacznie więcej. Sześć. Znajdź sobie znajomych, którzy są zdyscyplinowani. Widzisz, ja mam takich kolegów, którzy są bardzo aktywni. Jeden trenuje boks, drugi pływa, trzeci gra w ping-ponga, ale jeden z nas tak naprawdę całe swoje życie poświęcał biznesowi. Do tego stop-, do tego stopnia, że swoją drogą miał trochę problem z nadwagą, taki był bardzo okrągły. Nie był gruby jakoś specjalnie, ale był taki okrąglutki. No i oczywiście my wszyscy, którzy aktywnie trenujemy, zaczęliśmy się z niego trochę nabijać. I co zrobił? Zainstalował sobie siłownię w domu, trzyma dietę i zaczął regularnie ćwiczyć. I już jest jakieś dwadzieścia kilogramów chudszy, wygląda znacznie lepiej, czuje się znacznie lepiej i żałuje, że nie zaczął wcześniej. Ale presja środowiska również pomogła mu zrobić ten pierwszy krok. Następna ważna rzecz, którą musisz zrozumieć, to jest to, żeby nigdy nie próbować być perfekcyjny. Staraj się każdego dnia być o jeden procent lepszy niż dzień wcześniej. Kiedy byłem młody, paliłem około paczkę papierosów dziennie i zastanawiałem się, co ja mogę zrobić, żeby to rzucić. Próbowałem trzy cztery razy to rzucić i nigdy mi się nie udawało. Po czterech, pięciu dniach zawsze wracałem. Więc postanowiłem, że zamiast próbować rzucić palenie z dnia na dzień, co jest wyjątkowo trudne i w ogóle mi nie idzie, to znajdę jakiś system, który w długim terminie pozwoli mi te palenie rzucić. Na początku zacząłem ograniczać zwykłe papierosy i paliłem zamiast dwudziestu papierosów dziennie, paliłem piętnaście. I za każdym razem, kiedy mi się chciało palić, to używałem gum z nikotyną. Następnie tych papierosów takich tradycyjnych było coraz to mniej, a coraz więcej było gum.
I w pewnym momencie już tylko i wyłącznie żułem gumy i praktycznie nie paliłem żadnego papierosa. Potem, kiedy te gumy mi już wystarczały, postanowiłem, że zacznę redukować te gumy, więc zacząłem razem z gumami z nikotyną po prostu żuć zwykłe gumy, żeby zmniejszyć ilość nikotyny, która jest mi potrzebna w krwiobiegu na co dzień, żeby normalnie funkcjonować. W pewnym momencie żułem już tylko i wyłącznie gumy, więc nie potrzebowałem już ani tych gum nikotynowych, ani papierosów. I oczywiście zdarzyło mi się tam raz na rok zapalić jakiegoś papierosa, ale za każdym razem, kiedy go zapaliłem, uświadamiałem sobie, że to jest głupi nawyk i nie jest mi do niczego potrzebny. Jeśli pijesz piwo i masz problem z tym piwem, ponieważ to się stało twoim nawykiem, to zamiast pić piwo z alkoholem, po prostu zacznij pić piwo bezalkoholowe. Więc na początku pij piwo bezalkoholowe, aż w pewnym momencie przerzucisz się na przykład na Coca-Colę Zero, a z Coca-Coli Zero przerzucisz się w końcu na wodę gazowaną, a z wody gazowaną na wodę zwykłą. I jest to pewnego rodzaju proces, to wymaga czasu i nie oczekuj od siebie, że zrobisz to wszystko z dnia na dzień, tylko staraj się być każdego dnia trochę lepszy niż dzień wcześniej. Tylko trochę lepszy, ale w długim terminie to znacznie lepiej działa, niż kiedy próbujesz zrobić takie duże zrywy, potem masz spadki i znowu duże zrywy. Głupi termin albo wszystko, albo nic, on na przykład dla mnie nie działa. Nie wiem jak dla ciebie, daj mi znać w komentarzu. To po prostu nie działa w mojej sytuacji, więc lepiej jest zmieniać się stopniowo w długim terminie, niż cały czas mieć takie zrywy, a potem znowu te zjazdy, zrywy, zjazdy i tak dalej. Najważniejsza kwestia, którą chcę, żebyś zapamiętał, brzmi tak. Dyscyplina ma ci pozwolić stać się lepszą wersją siebie. Ma ci pozwolić stać się tą wersją siebie, którą byś chciał być. Teraz masz jakąś tożsamość i zmiana tej tożsamości nie jest łatwa i to wymaga czasu, więc staraj się być jak najbardziej zdyscyplinowany po to, żeby w długim terminie stać się osobą, którą chcesz się stać. Mam nadzieję, że ten materiał Ci się spodobał. Jeżeli tak, to zostaw subskrypcję po to, żeby być powiadomiony o kolejnych materiałach i koniecznie zobacz kolejne wideo, w którym pokazuję, jaki model biznesowy sprawdzi się w kolejnym roku.